Witajcie, dzisiaj krótki filmik. Zobaczcie, dotarły do mnie dwie paczki. Jedną już trochę zdążyłem rozpakować. Zobaczcie, co tutaj jest. Quick 303D, stacja lutownicza. Zobaczymy, co jest w środku. Zdjąłem tylko opakowanie. Tak, mamy tutaj jakąś instrukcję obsługi. Tutaj najprawdopodobniej są groty. Zamawiałem też do tego od razu groty. W tej stacji są dosyć fajne groty. Zaraz Wam pokażę. O, akurat mamy tutaj kolbę. To jest kolba i groty. Groty już są od razu z termoparą. Bardzo fajna sprawa. Jest i tutaj nasza stacja. Ugh. Zobaczcie, jedną ręką trochę ciężko. Jest i ona. Zobaczcie, porządny sprzęt w serwisie, który zastąpi obecny. Myślę, że spory przeskok. No i tu mamy podstawkę na kolbę. Teraz zobaczymy, co jest w drugiej paczce. Teraz Wam mówię, też jest to sprzęt do lutowania. Widzicie, paczka sporo większa, więc domyślajcie się, co tam może być w środku. Ale za chwilkę będziemy wiedzieć. Korki kręcę akurat z ręki, więc może nie być dobrej stabilizacji. Zobaczcie też sprzęt z Quicka, Quick 861DW. Jest to stacja Hot Air. Wtedy poprzednia stacja uległa awarii, więc zakupiliśmy teraz nową stację. O, zobaczcie, jaki kombajn. Jaki sprzęcior. No, powiem Wam, że wygląda ładnie. Dobra, będzie trzeba zobaczyć, jak to działa. A jestem mega zadowolony z tego sprzętu. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak ten sprzęt sprawuje się, to piszcie mi w komentarzach, może uda coś tam mi się nagrać, jak to działa. Zobaczymy. Akurat Quick zastąpi tą stację. Nasza awaryjna stacja. Dosyć głośna, ale no.
Ale jak widzicie, jest spory przeskok. Kurczę. Fajny sprzęcior. Jestem naprawdę mega zadowolony. Bardzo długo czekałem na te paczki. No ale dotarły właśnie dzisiaj. Więc zobaczymy, jakie będą wrażenia z użytkowania. Kurczę, zobaczcie jaki hot. To jest tam gdzieś są, powinny być końcówki gdzieś tam do niego. No ale to zobaczymy później. O, tutaj mamy chyba jakieś końcówki. To są akurat podstawowe końcówki. Nie zamawiałem jakichś tam wynalazków na tą chwilę. Musimy zobaczyć, jak ten sprzęt będzie działał w ogóle. Ok. O, to pokażę Wam jeszcze może groty od razu do stacji. Jak wspomniałem wcześniej, są to groty już z termoparą, więc mamy tutaj bardzo dokładną temperaturę na grocie. Zobaczcie, jakie długie groty to są. Są akurat jakieś tam w miarę podstawowe groty. Są mini fale, tu też mamy. Zobaczcie, jakie fajne groty. Teraz Wam pokażę poprzednie groty, jak wyglądały. O, to były poprzednie groty, których używałem. Nie są najgorsze, ale no w porównaniu do tych myślę, że będzie spora różnica. Ok, to w takim razie ja kończę. Tutaj widzicie, dotarł do mnie fajny sprzęcik. Jeżeli będziecie chcieli, żebym przetestował go, piszcie mi w komentarzach. Postaram się coś nagrać. A więc wytrzymajcie się. Na razie, hej.